Ten odcinek chcę zadedykować mojej córce Julce, która otrzymała dyplom za udział w siódmym gminnym konkursie plastycznym Portret Rodziców i dostała właśnie o tą książkę Jeana de La Fontaine Bajki. Ilustracje Filip Salembier. Ilustracje uważam nawet za bardzo ładne. Tutaj przedstawię kilka bajeczek. Nie za dużo, żeby odcinek długo nie trwał. Ale najpierw zacznijmy od kruka i lisa. Bywa często zwiedzionym, kto lubi być chwalonym. Kruk miał w pysku ser ogromny. Lis, niby skromny, przyszedł do niego i rzekł: Miły bracie, nie mogę się nacieszyć, gdy patrzę na cię. Cóż to za oczy? Ich blask aż mroczy. Czyż można dostać takową postać? A pióra jakie? Szklniące, jednakie? A jeśli nie jestem w błędzie, pewnie i głos śliczny będzie. Więc kruk w kantaty, skoro pysk rozdziawił, ser wypadł, lis go porwał i kruka zostawił. To bajkę przełożył Ignacy Krasicki. A teraz żółw i zając. Chyży, wysmukły i zwrotny zając napotkał żółwia jakoś przebiegając. Jak się masz, moja ty skorupo? Rzecze, gdzie to się waszmość tak pomału wlecze? Mój Boże, cóż to za układ natury? Mnie w biegu i sam wiatr nie upędzi. Żółw na godzinę w swym chodzie ponury, ledwo upełznie trzy pędzi. Hola, odpowie, mój ty wiatronogi, umiem ja chodzić i odbywam drogi, mogę i ciebie ubiec do celu. Rozśmiał się zając. Ha, mój przyjacielu, jeśli jest wola, od cel tej ochocie, niech będzie przy owym płocie.
To rzekł i rącze posunąwszy skoki, stanął w pół drogi. Obejrzy się, a tam żółw ledwo ruszył trzy kroki. I na cóż, rzecze, ja wiatry zamiatam. Nim on dopełznie tak siebie wysuwając, sto razy wyśpi się zając. Tu swoje słuchy przymusnął, legnie pod miedzą i usnął. Żółw, gdy powoli, krok za krokiem niesie, stawa na koniec w zamierzonym kresie. Ocknie się zając w czas właśnie. Darmo się rzucił do prędkiego lotu, bo ten, co idąc, w pół drogi nie zaśnie. A kto z nas, mówi, pierwszy u płotu? Przełożył Franciszek Kniaźnin. Teraz o słowiku i kani. Odegnana od kurnika, krzykiem wiejskich bab i dzieci, zgłodniała kania, gdy do lasu leci. Chwyta przypadkiem słowika. Zlituj się, rzecze słowik, na co ci się zdało pozbawiać życia ptaszynę taką jak ja, chudą, małą? Wiesz, że tylko z głosu słynę, a głosem przecie nasycić się trudno. Nikt nas nie zjada, każdy chętnie słucha. Chciej bacznie nakłonić ucha. Zaśpiewam ci pieśń przecudną. Co mi po tym, przerwie kania. Nie śpiewu chcę, lecz śniadania. Uganiam się za żerem niemal dobę całą, a temu o muzyce prawić się zachciało. Książęta mnie słuchają. Gdy cię książę złowi, będziesz mógł kwilić i gruchać, księciu i nawet królowi. Ale kto głodny, ten chce jeść, nie słuchać. Przełożył Władysław Noskowski. A teraz ostatnia bajeczka o dwóch szczurach. Szczur miejski, frant nie lada, wielki smakosz, hulaka, spotkał szczura wieśniaka, swego niegdyś sąsiada. Prostak na wiejskim chlebie zaznał biedy dosyta, a więc mieszczuch go wita i zaprasza do siebie. Stawia srebrne nakrycie, na tureckim dywanie jedzą szczury śniadanie. To mi raj, to mi życie. Wtemu drzwi klamki brzękły, gospodarz pełen trwogi, hop ze stołu i w nogi. W ślad za nim gość wylękły. Ucichło, szczury w radę. Mieszczuch wyjrzał spod stoła. Chodź, sąsiedzie, zawoła. Kończmy naszą biesiadę.
Bóg zapłać, wieśniak na to. Jutro przyjdziesz waść do mnie. Obaczysz, żyję skromnie. Mieszkam w norze pod chatą. Lecz milszy mi kęs mały prostej wieśniaczej strawy, niż wśród ciągłej obawy twe królewskie specjały. Przełożył Władysław Noskowski. No i ja bym wolała w spokoju sobie zjeść, niż w takim strachu i obawie przed swoim życiem. Także dziękuję za oglądalność. Wszystkiego dobrego, aby pogoda sprzyjała. Do zobaczenia, pa!